Dobry wieczór. Chciałbym Państwa poinformować, że dostałem wezwanie na Komendę Powiatową Policji w Czarnkowie w charakterze świadka z artykułu wykroczeń sześćdziesiąt trzy a K W, gdyż swego czasu pan wójt od dwa tysiące piętnastego roku stosuje na naszych drogach żużel, żużel, yy, niestety niezgodnie z prawem, gdyż jest tam cała tablica Mendelejewa z pierwiastkami chemicznymi, metalami ciężkimi, niebezpiecznymi dla życia i zdrowia, zagrażającymi nawet środowisku i florze i faunie. Nasz teren mieści się na obszarach Natura dwa tysiące. dziewięćdziesiąt procent powierzchni naszego, naszego obszaru sołectwa to jest, to są lasy państwowe, ale to tak o tyle. Generalnie pan wójt na jednym ze spotkań razem z sekretarz i radnymi i panem od infrastruktury przestrzennej w gminie Lubasz przyjechali i stwierdzili, że faktycznie nie byli świadomi tego, że mieli dokumenty, ale ich nie czytali, jakie są warunki zastosowania tego odpadu. Czyli ten odpad mógł tam trafić po recyklingu i zastosowany z innymi materiałami, które miały go stabilnie schować, żeby nie przedostawał się do środowiska. Chodzi o żużel, który ten żużel mamy na całych drogach w, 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 tutaj w Kruteczku, jak i na osiemdziesięciu kilometrach w gminie Lubasz. Także yy, sprawa ma swój finał jeszcze w, jest w prokuraturze ponownie, gdyż została umorzona kilkakrotnie, gdyż mówiono mi, że jestem nieuprawniony. Sąd podtrzymał jednak moją rację i stwierdził, że jest pan jak najbardziej uprawniony do tego, żeby złożyć zawiadomienie o przekroczeniach, wykroczeniach, nadużyciach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ale w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy pan wójt dostał dokumenty a propos jak używać tego żużla, to wpadł na pomysł, żeby zmielić gruz zalegający na wysypisku razem z płytami eternitowymi, które też tam były składowane, o których też nie wiedział, nie widział, tylko one tam były. W felietonach, w biuletynach, na, w gazecie, w telewizji mówił, że jemu to podrzucano. No, otóż nie podrzucano. Okazało się, że to tam zalegało. On to zmielił, trzy i pół tysiąca ton. To jest bardzo dużo. Tysiąc ton wywiózł na drogi. Wioś stwierdził przekroczenie nadużycia, no i fakt zanieczyszczenia środowiska i że zagraża to życiu i zdrowiu mieszkańcom. Pan wójt odwołał się od tej decyzji do Wiosiu, do W S A, Wojewódzki Sąd Administracyjny w Poznaniu. Przegrał tą sprawę. Czyli W S A, Sąd Wojewódzki od Spraw Administracyjnych, podtrzymał decyzję WIOŚ. Pan wójt apeluje w dwa tysiące osiemnastym roku chyba do Naczelnego Sądu Administracyjnego, który ponownie podtrzymuje w dwa tysiące dwudziestym roku, jak to długo trwa, od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego, podtrzymuje decyzję W S A, który stwierdził, że WIOŚ miała rację.
Ale w międzyczasie pan wójt Marcin, nasz cukiereczek gminny, notabene leśnik, miłośnik ochrony przyrody, środowiska, teraz nam cały czas narzuca jakby to czyste powietrze, kominy, termomodernizacja, a na drogach mamy tablicę Mendelejewa. Cały zestaw, wszystkie pierwiastki metali ciężkich. Tam jest wszystko łącznie z rtęcią. Skąd to wiemy? No z aprobaty, ale też z prywatnych badań, które wykonaliśmy, które to potwierdziły. Potwierdził to również G D O S, że należy wykonać ponownie badania w całej rozciągłości i szerokości, gdyż zagraża to całemu ekosystemowi, bo jest Natura dwa tysiące. I to tak tyle. Także idziemy na komendę, będziemy sobie wyjaśniać. Oddzielnie sprawa, nie wiem, czy będziemy to wyjaśniać, bo sprawa jest rozwojowa, jest w sądzie. Yy, o przekroczenie uprawnień, nadużycie władzy i wydatkowanie pieniędzy z budżetu gminy, które naraziły na uszczerbek całą gminę, czyli nas, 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 mnie, mieszkańców. Nie możemy się rozwijać, jesteśmy zadłużeni, a pan wójt dobrze się bawi, odbiera co miesiąc dobrą pensję. I do tego radni, którzy nie zajmują stanowiska i dają mu absolutorium, mimo wiedzy, którą posiadają, bo przecież chyba jakąś wiedzę posiadają, mają nadzorować pracę wójta. Ja się z tym nie zgadzam, nie odpuszczę. No jestem takim naszym tu mm, ekologiem. Zamknąć możecie, wypuścić musicie oczywiście. Nie zastraszycie mnie, państwo PiS, mimo to, że to jest wasz pobratyniec. Pan wójt wszędzie na forach się chwali, jak to Polski Ład daje mu pieniądze, pewnie po to, żeby pod dywan. Więc ja mam taką fajną czepaczkę tutaj w domu jeszcze po rodzicach. Trzepać będziemy te wasze dywany. Strach pomyśleć, co z tych dywanów wypadnie. Do zobaczenia. Klikajcie, jeżeli jesteście y, dobrymi ludźmi. Ja próbuję po prostu chronić nas, naszych potomków i podtrzymać to, o co walczyli nasi przodkowie. O to, żeby było pięknie, dobrze, czysto, schludnie, żeby był porządek. Tak nie jest teraz. Jest gruby dywan i cały czas naruszenia prawa. I non-stop goście z Prawa i Sprawiedliwości. Nas się nie zaprasza, żebyśmy nawet oglądali. Nas się nie informuje o nieprawidłowościach, które faktycznie do Urzędu Gminy przychodzą. O wyrokach dowiadujemy się, jak sobie złożymy zawiadomienie o informację do dostępu informacji publicznej, do sądów, do różnych innych organizacji, stamtąd wyciągamy. Pan wójt nawet w styczniu wprowadził opłatę za dostęp do informacji publicznej, bo zacząłem wiercić jakby wiertłem w gminie, żeby wydostać info, co się u nas dzieje.